Zabiłem grubasa. Zabiłem grubasa. Zabiłem grubasa. Nulizmatyk. A. Nulizmatyk.
A tak się prezentuje cała miejscówka, w której spędzam ostatnie tygodnie. Mój pomieszczenie jest gdzieś tam, tam za rogiem. Tam mieszkam. Pogoda niestety nie rozpieszcza, ciągle leje. O, ale trudno. A teraz pójdziemy w jedno z najfajniejszych miejsc, które chyba tutaj e, znalazłem. Bardzo fajny punkt widokowy, który już chyba zresztą się pojawił w filmie. A jeśli nie, to się teraz pojawi. Plus dwa ciekawe miejsca do zobaczenia. Śmieszna chatka. Jakaś Baba Jaga, czy nie wiadomo co to. Co to w ogóle jest? Się bał tutaj bawić jako dziecko, a nie. Tylko Niemcy potrafią coś takiego wymyślić. Tutaj też wygląda to jak domek Baba Jagi. Jakaś chatka. Zdecydowanie nie puchatka. No ale krzyż jest. Wieża. I punkt widokowy, na który idę. Stąd rozciąga się fajny widok na jezioro. Plus na, na całą wioskę, te UBERLINGEN czy Uberdingen. Sam już nie pamiętam, jak to się nazywa. Niestety, jak widać, ciągle pada, dlatego jest mokro. No ale przy ładnej pogodzie naprawdę widok tu jest super. Gór wcale nie widać niestety. Za chmurami. Mamy tu wiochę. A pod nami? Ja oczywiście mam lęk wysokości, więc mi trudno zaglądać. Pod nami mamy park. A tu jakiś piesiak.
My idziemy w dół. Po moich ukochanych schodach, które tak bardzo lubię i przy których tak bardzo kolano mnie nie boli przecież. A, widzimy się na dole. No dobra, nie powiem. Tutaj to wygląda naprawdę ciekawie. Fajna formacja. Ta wieża jest chyba wydrążona przy skale. To chyba nie jest budowane. Okej, nie powiem, podoba mi się. W sumie nie za bardzo wiem, co gadać, tak tylko się pokazuję, że ja to ja, że to nie jest jakiś oszust. I pokazuję wieżę. Niestety ciągle deszcz pada, więc spacer jest taki słabo przyjemny, ale na siłowni akurat było wszystko zajęte, tak więc albo tutaj, albo wcale, a coś trzeba robić. Pozdrowionka. O, tutaj to już w ogóle jakiś wąwóz. Przed chwilą jeszcze byliśmy tam na górze i schodzimy w dół. Robi wrażenie. Miejscówka robi wrażenie. Jeszcze przed chwilą byłem tam, a już jestem na dole. I idziemy dalej zwiedzać miasto. Zaraz pokażę wam coś ciekawego. No to jesteśmy na miejscu. Pokażę fajne, fajne rzeźby, nie wiem jak to nazwać. Nie do końca wiem, co autor miał na myśli, ale mnie się podoba. Takie jak dla mnie bardzo słowiańskie klimaty. Patrzcie.
Die damalige Zeit und die Menschen, die da gelebt haben, und über die Kunst.
Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się to bardzo, bardzo z kulturą słowiańską. Niestety nie ma opisu, co to może znaczyć, co to może być. Tutaj to może nawet bardziej jakieś indiańskie. Jakiś ptasior. Nie mylić z tasiorem. Grzybek.
Niemieckiej sztuki się nie tłumaczy, ale wygląda to w miarę, w miarę fajnie. Ciekawe kto to. No i chyba najcie- najciekawszy punkt programu, czyli droga na molo, droga nad jezioro. W taką pogodę pusto. No co za wariat będzie wychodził w taką pogodę na dwór. Zwykle jak łodzie są nieszczelne, to nabierają wody. Ta jest jakaś dziwna. Dopiero odkąd mieszkam w Schwarzwaldzie, w Czarnym Lesie, e, zakochałem się wręcz w takim zjawisku pogodowym, jakim jest mgła. Przyznam, że ona ma naprawdę, naprawdę swój klimat. To nie tylko chmura, myślę, że telefon też nie pokaże tego, jak jest to do końca naprawdę. Ale mgły naprawdę potrafią, potrafią też zrobić klimat. Nie muszą kojarzyć się tylko ze złą pogodą. Dalej już rzeczywiście chmury i widok słaby. Ale tutaj brzeg spowity mgłą naprawdę, naprawdę się podoba. A tutaj wąskie uliczki też mi się bardzo ładnie kojarzą z takimi starymi czasami. No idziemy dalej przez molo. W tym miejscu przypływają statki. Tutaj i tam. A my pójdziemy zobaczyć kolejną, kolejne z fantastycznych, ciekawych i niesamowitych niemieckich dzieł sztuki. Mówi się, że niemieckiej sztuki się nie tłumaczy. I w sumie bardzo dobrze, że to rozumiem. Podejrzewam, że to może być fontanna. Tutaj ktoś się z wami wita. Widać, że typowa Niemka musiała pozować do tego. I na górze mister na kuniu.
Niestety coraz mocniej pada, jak zresztą widać. Więc chyba będę już powolutku wracał. Chciałem jeszcze przejść się kawałeczek, ale po prostu nie ma sensu. Zresztą wiocha jak wiocha. Tyłka nie urywa. Za mną trochę statków. A tutaj starsza część miasta, która też jeszcze jest w miarę ciekawa. Więc pójdziemy zobaczyć. No, jesteśmy w starszej części miejscowości. Kolejne dzieło sztuki. Chłopiec z krukiem. I tu nawet mają wodę pitną. Idziemy zobaczyć dalej. Tutaj w tej wąskiej uliczce widok już na jezioro. A klimacik jest. A za mną na ścianach malowidła. Wydaje mi się, że jakaś rzymska kultura. Obejrzymy razem, co? Mamy tutaj wieżę kolejną. Chyba połączoną z jakimś domem. Choć nie jestem pewien. Znowu wąska uliczka. A tutaj, no jak dla mnie to jest typowa rzymska jakaś sztuka. Oczywiście nie jest z czasów rzymskich, ale w stylu takim średniowiecze jakieś. O, tu jest ratusz. No tak, fajnie się prezentuje. A tu mam informację. Karl piąty, dwudziestego lutego tysiąc pięćset czterdziestego siódmego chyba postawił wolne miasto UBERLINGEN. Jeżeli dobrze oczywiście tłumaczę. A tego pana rycerza wpierw nie zauważyłem. Widać, że Niemiec. Widać.
Typowy Niemiec. A teraz idziemy w kolejne ciekawe miejsce. Do kościoła, czyli jednego z ważniejszych punktów w każdej miejscowości niemieckiej, co bardzo mi się jeszcze podoba. Choć niestety podejrzewam, że jest to kościół ewangelicki, ale prezentuje się tak jak nasze dobre, piękne polskie kościoły. Zobaczcie. Sporych rozmiarów. Ktoś tu się ładnie modli do aniołka. No nie wiem, czy to kościół katolicki, czy ewangelicki. W końcu ewangelicy nie cierpią Maryi. A tutaj, no jakby jednak było widać Maryję. Teraz będziemy zmierzać do historycznego ratusza. Przed chwilą przeczytałem, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty czwarty rok, czyli w sumie czasy Kolumba. Nie ma źle. Kawał historii tutaj właśnie stoi. Stary ratusz. Z drugiej strony, nie wiem, kościoła, katedry. Wciąż jesteśmy przy kościele. I tu pomnik, nie wiem, chyba kogoś ważnego. Jakiś popiersie. Tu jest kościół. Ja już zdecydowanym krokiem będę na pewno udawał się do domu. Naprawdę już jestem mokry. Och, tak wygląda ta miejscowość. Pokażę jeszcze dwie fajne e, wieże. I będę już prawie na miejscu. Do za chwilę. Idziemy w stronę tej wieży.
Brama Franciszkańska. Tak się nazywa ta wieża. Zaraz podejdziemy dalej, to ją obejrzymy. Tutaj jakiś stromyk płynie zwolna. I brama. Jestem ciekaw, jak to wyglądało kilkaset lat temu. Czy było całe to z murem? Nie jest to jednak jedyna brama, którą minę. Za chwileczkę sobie tu za zakrętem będzie jeszcze jedna kolejna brama. Teraz idziemy sobie uliczką. Wow. Nie oglądać mnie, tylko widoki. Ta brama robi wrażenie wszystko. Nie mogę powiedzieć. No i druga brama, wieża, nie wiem jak nazwać. Mniej imponująca niż tamta, ale jest. No i jak widać, zataczam koło. Jeszcze przed chwilą byłem tam, tam za rogiem. Przeszliśmy się przez miasto, idziemy tutaj na górę i za chwilkę będę w sanatorium. A tuż przy sanatorium mamy kawałeczek poletka, w sumie takiego pseudolasu. I ogólnie tutaj mamy troszeczkę dziczy, bo nie wiem, na tych kilkuset metrach kwadratowych jest parę saren, można je karmić. Taką mają dzicz, że naprawdę mogą szaleć, biegać do woli. Naprawdę na niewielkim terenie, aż szkoda mi tych zwierząt. W taką pogodę nawet tym sarnom nie chce się wyłazić. Siedzą schowane. Tylko ja łażę, żeby pokazać wam, gdzie jestem i jak wygląda ta miejscowość. Raz mówię, że dupy nie urywa, raz, że fajnie. Już tak reasumując, więcej raczej na plus niż na minus. Miejscowość ciekawa, to nie jest jakieś wielkie miasto, ale swoich parę zabytków ma, tak więc naprawdę przyjemnie. Tyle. Kurpark Klinik. Takie tam.
תהילים קנ. הללויה, הללו אל בקודשו, הללוהו ברקיע עוזו. הללוהו בגבורותיו, הללוהו כרוב גודלו. הללוהו בתקע שופר, הללוהו בנבל וכינור. הללוהו בתוף ומחול, הללוהו במינים ועוגב. הללוהו בצלצלי שמע, הללוהו בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלל יה, הללויה.